Ja bym z rąk wać panny i truciznę wypił. Zdrowia wać panny! Dalibóg. Im więcej patrzę, tym większa ochota do żeniaczki bierze. Kiedy ślub?
Nie pora o tym mówić przed końcem żałoby.
Wyschnę do tego czasu jak trzaska. Mm. Niech mnie kule biją.
Dobrze nieboszczyk dziaduś powiadał, żeś wać pan gorączka.
A, musisz żebyś pana do tego przywyknąć.
A wać pan odwyknąć, bo nie może tak być.
Wać panna, będziesz mnie na nitce wodzić. <laughs>
Oj, niepodobny wać pan do takich, których na nitce wodzą.
A jakże to? A mało to ojcowie nałamali sobie w konwencie rózek na mnie, żebym różne mądre maksymy spamiętał? O.
A którą to żeś wać pan najlepiej spamiętał?
Kiedy kochasz, padaj do nóg. Ot tak.
Puść wać pan, proszę, bo się rozgniewam. I ciotka zaraz przyjdzie.
A choćby cała chorągiew ciotek nadeszła, nie zaprę się ochoty.
Zdrajca zwać pana, Judasz!
A nieprawda, bo kiedy całuję, to szczerze. Chcesz się przekonać?
A ani się wać pan waż.
U nas mówią, proś, a nie dają, to bierz sam.